Myśmy już swojego wyboru dokonali. W prawyborach postawiliśmy na Rafała Trzaskowskiego. Teraz zależy nam na tym, żeby Opolanie głosowali sercem. Jeżeli zobaczycie taki logotyp, to śmiało możecie podpisać listę poparcia dla Rafała Trzaskowskiego. Ten akt złożenia podpisu pod jego kandydaturą jest już takim pierwszym aktem głosowania na najlepszego kandydata, który ma największą szansę pokonać zło w tym kraju, które niestety w dalszym ciągu się rozprzestrzenia. Kiedy tak popatrzycie na Karola Nawrockiego, jego towarzystwo, licznych bandziorów po wyrokach i Rafała Trzaskowskiego, który jest gwarancją tego, że uzdrowimy państwo, dokończymy wszystkie reformy i przede wszystkim wprowadzimy to, na co nasi wyborcy czekają od 15 października 2023, to mamy wspólnie z tą ekipą receptę na sukces, dlatego będziemy pracować w tej kampanii. To będzie mikrokampania w najmniejszych miejscowościach do makrozwycięstwa po to, żeby pokonać najlepiej już w pierwszej turze, a jak nie, to w drugiej naszego głównego kontrkandydata, który jedyne, co może Polsce zapewnić, to serię różnego rodzaju ułaskawień dla zbójów, których dzisiaj usilnie ścigamy. Jeżeli można jeszcze jedno słowo.
Proszę bardzo.
Ja wykorzystam tę okazję w tym zacnym gronie uznanych samorządowców, parlamentarzystów. Drodzy Państwo, każdy z nas może być jednoosobowym sztabem wyborczym. Uruchomcie swoje konta na mediach społecznościowych, na portalu X, tym, którym dzisiaj zarządza stronnik prezydenta Trumpa, Elon Musk, na Facebooku, Instagramie, wszystkich innych mediach. Podawajcie treści z Rafałem Trzaskowskim, komentujcie, pokażmy tej alt prawicy, która próbuje nas pokonać, że jesteśmy silni, że potrafimy znaleźć swoją odpowiedź, więc ta kampania to nie będą wyłącznie fizyczne ruchy w różnych miejscowościach na Opolszczyźnie, to nie będą tylko banery, ale to jest coś, co można już robić teraz, czyli pomagać Rafałowi Trzaskowskiemu, pomagać demokracji, pomagać temu zwycięstwu poprzez swoją aktywność, do czego wszystkich Opolan za Państwa pośrednictwem serdecznie zapraszam.